Hej, witam was w kolejnym filmiku. Dzisiaj mamy pierwszy dzień Vlogmasu, jej! Czyli pierwszy dzień naszego wspólnego odliczania do świąt Bożego Narodzenia. Jak chyba w większości jest to moje ulubione święto i mój ulubiony miesiąc, bo po pierwsze są Mikołajki, po drugie są moje urodziny, po trzecie są święta. I czy muszę wymieniać coś jeszcze? <laughs> Więc powiem wam szczerze, że myślałam, że nie będę miała w tym vlogmasie nic do mówienia, ale powiem wam, że dzisiejszy dzień był tak szalony i ciekawy jak mało który u mnie, <laughs> więc muszę wam koniecznie oczywiście opowiedzieć, co się u mnie dzieje, ale yy, teraz będę mówić na statywie, chociaż wydaje mi się, że przez większość czasu będę was trzymała w ręce. Będzie mi tak po prostu wygodniej niż mówienie tak do statywu, bo to takie, nie wiem, zbyt profesjonalne jak na vlogmas. <laughs> Więc tak, po pierwsze od paru dni próbuję nagrać dla was D I Y z kalendarzem adwentowym. Nie wychodzi mi. Cały czas mi czegoś brakuje. Teraz mam jakieś problemy z drukarką. W ogóle może wstanę i wezmę was ze statywu i wam to pokażę. Ja ogółem rzecz biorąc staram się w filmikach, ups, yy, udawać perfekcyjną panią domu, ale w rzeczywistości dużo mi do niej brakuje. I nie zdziwcie się, gdy zobaczycie bałagan. W ogóle ja się śmiałam tak sama do siebie, że jak będę nagrywała ten vlogmas, to chyba będę musiała prawie codziennie sprzątać, żeby pokazać wam jako tako mój pokój. Trzymam kamerę w tak małej ilości palców, że boję się, że zaraz wszystko wywalę. Ale tak. Ostatnio moja drukarka drukuje mi mniej więcej coś takiego. Widzicie? Więc jak mówiłam, to nie taki efekt, o jaki by mi chodziło. Swoją drogą, jeśli przez ten cały vlogmas usłyszycie moją mamę, to nie zdziwcie się. <laughs> Trudno jest wycinać cały czas, jak moja mama coś mówi. I wiecie, chcę, żeby te vlogi były jak najbardziej prawdziwe, dlatego że, kurczę, trudno jest obrabiać naprawdę pół godziny materiału, wycinać każdy pojedynczy mały błąd i moment yy, codziennie, więc no... Tak. Swoją drogą, swoją drogą, swoją drogą, za dużo to powtarzam. Tak czy siak, nie zdziwcie się, jak zobaczycie mnie nawet bez makijażu, bo dzisiaj i tak mam tusz na rzęsach, więc to jak dla mnie postęp, bo w ciągu ostatnich dwóch tygodni nie miałam chyba ani grama makijażu na sobie. W filmikach jestem wymalowana i w ogóle jednak do szkoły nie mam czasu, ochoty, chęci i wszystkiego innego, żeby się malować. Czasami się pomaluję, ale to naprawdę sporadycznie, raz na tydzień, a czasami zdarzy się tydzień, gdzie w ogóle się nie maluję. Naprawdę w ogóle, nawet tuszu na rzęsach nie mam. Nie mam jakiegoś... Właśnie zobaczyłam, co wyszło z drukarki i się zgorszyłam, ale zaraz wam to pokażę. Znaczy zgorszyłam, wkurzyłam po prostu. Yy, I nie mam jakiegoś, wiecie, takiego, nie wiem, poczucia, że bez makijażu wyglądam tragicznie i w ogóle. Są dni, gdy mam problemy skórne i wiem, że wolałabym jednak mieć na sobie makijaż, ale są dni, gdzie, tak jak na przykład teraz, moja twarz wygląda całkiem nieźle, oprócz cieni pod oczami wydaje mi się nie jest tak źle, więc nie mam jakby takiego, wiecie, przymusu, żeby się malować, żeby wyglądać, żeby czuć się lepiej. I właśnie pokażę wam, Jaki teraz obrazek wyszedł? Swoją drogą nie jest źle, tylko że nie tak miało wyjść. Wyszedł, tam dradam, zielony, a miał wyjść czerwony, o dokładnie taki. Więc ja nie wiem, dlaczego to cały czas nie pykło. Wstawię jeszcze jeden tusz, bo moja mama właśnie kupiła tusze i jeszcze nie wstawiłam jedynie żółtego. Powiem wam szczerze, że wyszło całkiem nieźle. Nie po-, powiem wam szczerze, że naprawdę mi się to podoba. I możliwe, że to zostawię, bo zielony kolor bardziej pasuje do moich ścian niż czerwony. Więc możliwe, że tak zostawię, jednak yy, no, chcę, żeby moja drukarka drukowała w dobrych kolorach, więc wstawię jeszcze ten żółty tusz, o ile się nie mylę, bo niebieski już wstawiłam i zaraz się do was odezwę. Tusz wstawiony i wydaje mi się, że cały czas błąd był w tym żółtym. W ogóle ten podajnik jakby, wiecie, który trzyma te tusze w drukarce, coś jest nie taki przy tym żółtym, więc możliwe, że to była wina tego. I teraz spróbuję to jeszcze raz wydrukować. <laughs> Dzisiaj nie mam zbyt dużo nauki, jedynie, znaczy jedynie, muszę przeczytać lekturę, czyli <laughs> Króla Edypa. Powiem szczerze, że to jest strasznie nudne i w ogóle tak, wiecie, ciężko napisane, że trudno się to czyta. Czytałam streszczenie, ale ono jest jakby pisane z zupełnie per- innej perspektywy niż cała książka, więc muszę ją przeczytać, bo jutro mam y, kartkówkę z znajomości lektury. Ale nie jest ona aż taka strasznie długa, ma sześćdziesiąt stron, a biorąc pod uwagę, że nie mam na jutro praktycznie zupełnie nic innego. Y, I tak, miałam wam powiedzieć, co mi się dzisiaj działo, więc po pierwsze, ręka mnie boli od trzymania kamery. Y, ale tak, pierwsza rzecz to to, że jak wiecie, dojeżdżam autobusem i no droga tak zajmuje mniej więcej plus minus dwadzieścia minut. I o tyle, o ile u mnie czekanie na ten autobus, no to jest pikuś, to o tyle w drodze powrotnej muszę sporo na autobus czekać. Znowu jest zielone. Muszę sporo na autobus czekać, dlatego że są po prostu korki. Poza tym też są jakieś roboty i wiecie, są korki po prostu spore, więc no też mimo wszystko się spóźnia. Ale ostatnio po prostu przeniesiono u mnie przystanek z jakby u mnie rynku w moim mieście na dworzec. No i nie powiem, mi to pasuje, dlatego że na dworzec mam około dwie minuty drogi takim, wiecie, szybszym krokiem. Mam po prostu bardzo, bardzo, bardzo blisko, a na miasto no to musiałam, wiecie, z taką zadyszką pięć minut z takim naprawdę cudem dojść. I małe szanse czasami były na to, że zdążyła na ten autobus. Z moją punktualnością na pewno będę miała problemy ze zdążeniem na autobus i tak, jednak on staje teraz na dworcu, więc będzie musiał czekać do godziny odjazdu, a nie po prostu, wiecie, przyjedzie sobie na przystanek i pojedzie zaraz dalej, tak jak to było tam. Ale nie miałam o tym pojęcia, znaczy wiedziałam, że ten autobus miał jechać z dworca, jednak mm, jakby kompletnie o tym zapomniałam, że to dzisiaj. Poza tym kupowałam miesięczny bilet w czwartek i pan mówił mi, że e, ta firma, która akurat, o którym akurat autobusem jeżdżę, Yy, nie zgodziła się przenieść autobusu na dworzec, no a jednak dzisiaj okazało się inaczej. Ja po prostu, wiecie, biegnę na ten dworzec, znaczy biegnę, znaczy na ten przystanek. Po prostu bardzo, bardzo szybko szłam. Byłam akurat punkt tak, żeby zdążyć, nawet żeby chociaż autobus odjechał, to bym musiała go zobaczyć, a tam nie było niczego. Poza tym ludzi było strasznie mało, co dla mnie było, no nie powiem podejrzane, bo wtedy jest ludzi masa. Więc to już było dla mnie takie trochę nie bardzo. I zobaczyłam na przystanku takie, wiecie, kartkę A cztery powieszoną z napisem: uwaga, od pierwszego grudnia wszystkie autobusy zostają przeniesione na dworzec P K P. P K P i P K S, wiecie o co chodzi. No, myślałam, że po prostu naprawdę nie wiem, co tam zrobię. Musiałam jechać busem, no, który wiadomo, musiałam płacić z własnej kieszeni, więc no nie powiem, że byłam zadowolona, gdy mogłam w dwie minuty dojść, no może dwie, no trzy, umówmy się, na autobus i zdążyć, więc no byłam nieźle wkurzona. I tak musiałam czekać na tego busa, bałam się, że on też odjeżdża z dworca, okazało się, że też odjeżdża z dworca, ale czasami przyjeżdża na miasto, więc miałam szczęście. Nie powiem, byłam zła, strasznie byłam zła. Mimo wszystko, że się troszeczkę cieszę, no bo jednak teraz będę miała bliżej. I dojść i wracać, bo wiadomo, teraz jest zimno i chcę jak najszybciej być w domku. <laughs> Szczególnie jak czekam tam, po prostu jak wracam ze szkoły, jak w tamtym mieście, w którym chodzę do szkoły, sporo, sporo czasu, więc chcę być jak najszybciej w domu. Yy, I tak, to jest pierwsza historia. Yy, druga jest taka, że miałam mieć dzisiaj sprawdzian z chemii, ale na pierwszej lekcji, yy, którą był akurat angielski, okazało się, że mamy dzisiaj iść na jakiś koncert. Że mamy iść na jakiś koncert yy, profilaktyczny. I akurat na lekcji chemii. Po prostu chyba nie muszę wam mówić, jak wielką radość wyrażaliśmy wszyscy. Yy, więc poszliśmy na ten koncert. Okazało się, że to jest koncert rapu, jednak to nie był taki zwykły rap. Ja ogółem rzecz biorąc nie jestem w takiej muzyce kompletnie i na początku, gdy oni zaczęli śpiewać, ja kompletnie czułam się nieswojo. No bo ja nie gustuję jakoś specjalnie w takiej muzyce i nie czuję się w niej dobrze. Yy, jednak to nie był taki, wiecie, zwykły rap. To taki rap z przekazem. Jeśli mogę tak powiedzieć, rap jest zawsze z przekazem, ale chodzi o to, że po prostu jeden właśnie z tych raperów opowiedział swoją historię o tym, że kiedyś siedział w więzieniu, że brał narkotyki i naprawdę cała ta historia była mega poruszająca i wzruszająca i niektóre rzeczy były naprawdę, naprawdę straszne, bo opowiadał też o tym, co niektórym osobom właśnie ci dealerzy robili i to było naprawdę, naprawdę straszne i mega takie poruszające. Trwało to prawie do trzy godziny lekcyjne, więc sporo, ale, ale naprawdę myślałam, że będzie gorzej, a wcale nie było tak źle. Więc to tak. Yy, I to <laughs> właściwie byłoby już ko- koniec interesujących historii. Oprócz tego, że nie zrobiłam tego D I Y, bo musiałam też zmienić jeszcze zmienić na bilecie miesięcznym, że właśnie będę odjeżdżać z tego dworca, a nie z miasta u mnie z rynku, więc to też zajęło trochę czasu, była spora kolejka i no przez to nie znowu nie mogłam nagrać D I Y. Jutro też nie nagram, bo mam lekcję do trzeciej, a autobusu o trzeciej nie mam, mam dopiero za dziesięć trzecia, więc będę czekała pół godziny w szkole.
A potem dopiero yy, pojadę autobusem i będę gdzieś po czwartej, a po czwartej <laughs> mamy zimę prawie, więc jest już ciemno i mamy teraz mamy teraz w pół do piątej, więc no już jest ciemno, jakby była po prostu noc. W ogóle jakbym czasami przerywała i wiecie, tak zatrzymywała głos i się odwracała, to no moi rodzice przechodzą obok mojego pokoju i źle się czuję z tym, jak mówię do kamery, a oni przechodzą i to słyszą. Więc wybaczcie, nie wiem, czy będzie mi się chciało to wszystko wycinać. Ale tak, yy, jak mówiłam, obrazek wyszedł znowu zielony, więc no zostanę przy tej zieleni, tylko nie mam pojęcia, czemu tak jest. Nie wiem, spróbuję najwyżej jeszcze coś wydrukować, bo to jest akurat taki, wiecie, twardy papier. Do tego D I Y potrzebuję właśnie takiego twardego obrazka. Dowiecie się po co. Ym... No i tak, nie wiem, jak to będzie. To zobaczymy. Swoją drogą jesteście w stanie zobaczyć cały mój pokój. Nie ma zbyt wiele do pokazywania, ale... Ale wiecie, możecie go zobaczyć. I nie wiem, szukam jakiegoś takiego miejsca, żeby móc was położyć. Może nie wiem, może będzie tak. Swoją drogą dajcie mi znać, czy bardzo wam przeszkadza, jak nagrywam przy sztucznym świetle. W zimie jest super ekstra trudne, żeby nagrywać w świetle naturalnym. Muszę to tak trzymać. Więc nie wiem, czy wam to strasznie przeszkadza, czy po prostu muszę sobie tak wygospodarować czas, żeby jednak filmiki wszystkie były w świetle naturalnym. Nie powiem, ułatwiłoby mi to życie, gdybym <laughs> mogła wstawiać też filmiki w świetle sztucznym, a nadal by się wam podobały. Yy, więc tak, na razie jeśli chodzi o D I Y z tym kalendarzem, to tak może zdradzę wam ogółem rzecz biorąc, o czym myślę. To będzie kalendarz, który jest jakby każdego dnia mam tam na karteczce napisane jakieś swoje wspomnienie z świąt lub tekst jakiejś piosenki. Wszystkie te rzeczy mają mi, wiecie, wprowadzić tak ten świąteczny nastrój i tą świąteczną atmosferę, tego ducha świąt. Więc e, tak i też z dnia na dzień razem z Vlogmasem będziecie też troszeczkę odkrywali więcej jakby mojej historii, mojej przeszłości. To brzmi dość strasznie, ale tak jest. <laughs> Więc zdradziłam wam już mniej więcej zamysł, ale jak to będzie wyglądać i jak to wszystko w ogóle będzie przebiegać i tak dalej, dowiecie się, jak mówiłam, w tym D I Y. Mam nadzieję, że pojawi się w tym, w tym tygodniu, musi to pojawić się w tym tygodniu. Jak mówiłam, też mam w tym tygodniu sporo czasu, więc wydaje mi się, że to nie będzie super ekstra hiper trudne. Na następny tydzień wydaje mi się będzie pojawiać się więcej takich filmików właśnie typu haul. Nagrałam wczoraj dwa haule yy, kosmetyczne i właśnie takie ubraniowe z dwóch miesięcy, bo jak zauważyliście, w październiku nie wstawiłam żadnego haulu, bo nie zdążyłam. Yy, zanim się obejrzałam, była połowa listopada, a ja nagrałam dopiero haul ubraniowy. Ale nie kupiłam tak zbyt dużo w listopadzie, więc większa część jest tam z października. Ale jak mówiłam, następny tydzień będę miała mało czasu, Więc nie wiem, jak to będzie, ale większość wydaje mi się pojawiać się będzie właśnie typowo filmików takich niewlogowych. We wtorek mam sprawdzian z biologii, następny, nie jutro. Więc na pewno będę w poniedziałek nie mogła nic nagrywać, bo cały poniedziałek, o ile nawet nie jeszcze weekend spędzę na uczeniu się biologii. Swoją drogą w poniedziałek mam konkurs, nie mam w ogóle jeszcze materiałów, z których mam się przygotowywać, więc będzie ciekawie. W poniedziałek mam też ten, mam też ten przełożony sprawdzian z chemii. Potem co mam? W środę jedziemy do kina, więc w środę na pewno coś nagram, opowiem, jak było w kinie, jak było na filmie. Jeszcze nie wiem nawet, na jaki film jedziemy, ale dobra. <laughs> W czwartek jeszcze nie mam nic, jeszcze. Wszystko może się zmienić. A w piątek mam sprawdzian z niemieckiego, więc tak. Następny tydzień szykuje się dla mnie bardzo, bardzo pracowicie. Za to mam nadzieję, że potem kolejny tydzień, ten ostatni przed świętami, będzie już taki luźniejszy. Ale co chciałam wam pokazać? Chciałam wam pokazać, jak zmieniłam swój telefon na święta. Czy to nie jest słodkie? No, no, czy to nie jest słodkie? Jestem z siebie taka dumna, taka piękna sówka. Te sówki już widziałam w paru różnych wersjach, mam nawet jedną taką kolorową. Jednak ta jest, wiecie, taka świąteczna. A tak wygląda to w środku. Czy to nie jest słodkie? To jest po prostu przesłodkie. Tutaj nie mam nic. <laughs> Ale tak. Tu mam jeszcze, mam, ściągnęłam parę kalendarzy adwentowych, więc to też może być fajne. Nie wiem na razie, czy wszystkie będę trzymać. Tutaj w ogóle ściągnęłam jakiś, nie wiem, musical advent calendar, ale to jest taki, wiecie, że możecie już sobie odkrywać, jak chcecie. Tam jest, wiecie, muzyka w takim stylu. Więc ten kalendarz chyba skasuję, bo jakoś, no, nie bardzo mi przypadł do gustu. Yy, mogę sobie tutaj chyba nawet tak, jaki chcę, z którego dnia otworzyć utwór, więc wiecie, to takie odkrywanie jest bardziej ekscytujące. To się nie wyłączyło. Gdzie to jest? <laughs> To się to zostało, to się nie wyłączyło. Dobra, jest. Nie wiem, jak w ogóle mam was trzymać, bo mnie ręka boli i mogę troszeczkę drżeć ręką. Ale tak, ściągnęłam jeszcze jakieś tutaj inne, zobaczymy. Tu mam Xmas Music, ale to już ściągałam wczoraj, tak to wygląda. W ogóle zaraz telefon mi się rozładuje, więc będzie ciekawie. I tu mamy takie fajne, nie wiem, nie pokażę tego tak. Tu musimy tak obrócić płytą, jej! To jest takie, wiecie, fajniejsze już.
Y'all ready? Here we go. Come on.
I tutaj właśnie pojawia się takie, jak chcemy otworzyć z kolejnego dnia, że nie możemy tego otworzyć, dopóki dany dzień nie nadejdzie, więc jak dla mnie to jest fajniejsze, bo nie kusi mnie, żeby otworzyć od razu wszystkie. Tutaj mamy jeszcze jakąś aplikację Gwiazdka dwa tysiące czternaście. I tutaj chyba możemy wszystkie otworzyć od razu, o ile się nie mylę. Bo tu już jedno mam skreślone, a polegało ono na tym, w ogóle dlaczego ja trzymam was tak? Mogę was trzymać przecież tak, z drugiej strony. Nie rozumiem sama siebie, no ale dobra. Więc tak, mam czarne spodnie, więc będzie ciekawie. Yy, ale tak. Yy, tutaj mamy pierwszy dzień i chodzi o to, żeby złożyć ciasteczkowego ludka jak najszybciej umiemy. No teraz mi to nie wychodzi, bo, bo mi nie wychodzi i strasznie, jak widzicie, tutaj miałam rekord dwa i sześć sekund, sześć setnych sekundy, a tutaj no, ale spróbujemy jeszcze raz. No, poprawiłam się, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Pięknie. Tu mamy rozpakuj prezent i tutaj są jakieś, wiecie, reklamy, tutaj akurat mamy reklamę Candy Crush, więc to jest średnie. I jeden chyba, którego jestem najbardziej podekscytowana, to jest ten, który ma taką fajną, śmieszną ikonkę yy, brzucha świętego Mikołaja. I co jest najfajniejsze, to. Widzicie? One się tak przekręcają. Czy to nie jest cudowne? <laughs> I tu mamy właśnie, że dwadzieścia cztery dni zostały do świąt. I okej, chcę przycisnąć, ale pojawia mi się ta głupia reklama. I pierwsze. Your first window is open. You have unlocked your first joke, a fact, and look, it's snowing. Czyli mamy odblokowany pierwszy y, żart, fakt i pada śnieg. Tak fajnie. Ale dobra, co tu mamy? Okej, więc to jeszcze nie możemy, mamy zablokowane. Ym, how does Santa take this photo? With his North Polaroid. <laughs> Jak y, święty Mikołaj zrobił sobie zdjęcie ze swoim północnym Polaroidem. <laughs> Powiedzmy, że wszystko zrozumiałam. Więc tak, błyskotliwa ja nie włączyłam nagrywania. Yy, ogólnie rzecz biorąc, telefon mi się właśnie teraz rozładował, ale powiem szczerze, że nie wiem, o co chodziło w tym yy, żarcie tego Mikołaja, więc tak. A te śnieżynki, które tam padały, to była tapeta, tylko że ona miała te takie okienka na ikonki i ich było więcej niż ja mam swoich ikonek na, wiecie, ekranie tym startowym. I no jakby nie pasuje mi zbytnio, to wolę mieć po prostu tyle ikonek, ile mam, a te puste miejsca by mnie tylko denerwowały. Potem może wam to pokażę, jak naładuję teraz telefon. Yy, I co?
Tak właściwie na tę chwilę byłoby to na tyle. Jest gdzieś chyba w pół do piątej, więc ja teraz jeszcze nie będę chyba czytała tego Króla Edypa, tylko jak na razie nie wiem, co będę robić. <laughs> Yy, pogram coś, yy, nie wiem, popatrzę, może coś oglądnę na YouTubie. Kto wie, kto wie. Ale niewiele też jadłam, jadłam tylko obiad, ale muszę jeszcze, muszę, <laughs> chcę zjeść ciastka, więc tak. I może ja jeszcze pomaluję paznokcie, jak będę miała czas. Ale to by było chyba na tę chwilę tyle, potem jak będę miała coś więcej do powiedzenia i może jak naładuję telefon, to się do was odezwę. Hej, więc wczoraj usnęłam i muszę wam dokończyć dzisiaj tego vloga. Yy, jedyne co wczoraj oprócz zrobiłam, oprócz tego co widzieliście, to <laughs> zjadłam. Yy, tak czy siak, yy, chciałam tylko zakończyć szybko tego vloga, jak mówiłam, usnęłam wczoraj, więc nie mogłam tego zrobić, a teraz przez, nie przestraszcie się, że wyglądam aż tak strasznie, dopiero wróciłam ze szkoły, mimo że mamy godzinę w pół do piątej. Ale tak, i teraz będę wam nagrywać vloga dzisiejszego, więc tego tylko szybko zakończę i jak zawsze zapraszam was do subskrypcji mojego kanału, jeśli chcecie dostać powiadomienia o moich kolejnych filmikach. Jeśli ten filmik wam się podobał, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych filmikach i w kolejnych dniach Vlogmasa. Pa!